Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem tak lub nie do dowolnie zadanego przez Was pytania. Przed sobą mamy dwie opcje wyboru. Dzisiaj są to ciasteczka grupa numer jeden i kawa grupa numer dwa. Czyli w zależności co kto lubi, co kto wybiera, mamy dwie opcje wyboru. Prosiłabym Was, żebyście pomyśleli sobie swoje pytanie w głowie i dopiero później przeszli do decyzji, czy wybieracie jedynkę, czy wybieracie dwójkę. Moi drodzy, do trzech sekund, żeby był tu wybór, żeby to był naprawdę taki dość szybki wybór i ta intuicja tutaj, żeby zadziałała, a nie później rozum, prawda? Bo wtedy to już nie jest to, co powinno być. No dobrze, w takim razie zostawiam Was na chwilkę z wyborem. No dobrze, przejdźmy do ciasteczek, zobaczymy, co ciasteczka na dzisiaj chcą nam powiedzieć. Patrząc na dwie karty, jedna będzie tak lub nie, a druga będzie kartą uzupełniającą informację. Dzisiaj mamy pustelnika i dzisiaj mamy czwórkę powietrza. Moi drodzy, karta pustelnika, yy, patrząc na nią, mówi zdecydowanie nie. Masz dzisiaj odpowiedź nie, masz yy, odpowiedź po prostu nie. Natomiast czwórka powietrza jest kartą uzupełniającą, która w tym kontekście tych dwóch kart mówi o tym, żebyś odpoczął trochę. Być może to, o co pytasz, wywołuje w tobie bardzo takie duże emocje, bardzo duże obciążenie organizmu. Być może cię to bardzo, ale to bardzo obciąża i dołuje. Wiecie, tutaj jest kwestia odpoczynku i albo tutaj trzeba odpocząć i zregenerować siły właśnie odnośnie tego, o co pytacie, czyli to przy Was jest jak gdyby takie ciężkie i trzeba od tego odejść, żeby odpocząć, albo jest to zupełnie dodatkowa informacja, już patrząc na to, czy tam jest odpowiedź tak, czy nie, jest to dodatkowa informacja ogólnie, żebyś postawił na regenerację, żebyś postawił na odpoczynek, żebyś zajął się sobą w, tej, w tym kontekście, żeby po prostu nie nadwyrężać organizmu i swoich sił, dlatego że być może jest to Ci teraz bardzo potrzebne, czyli regeneracja, odpoczynek i spokój. I to może być, tak jak powiedziałam, związane z tym tematem, który Cię wyczerpuje i o który dzisiaj pytasz, albo to jest zupełnie niezwiązane z tematem, a Ty masz dzisiaj usłyszeć, żeby odpoczywać, regenerować siły i żeby przede wszystkim się relaksować. Więc w ten sposób musicie, musicie rozumieć to, co karty chcą Wam powiedzieć.
Natomiast no zdecydowanie dzisiaj odpowiedź nie. Jakby nie patrzeć na te karty, czy razem, czy oddzielnie, macie odpowiedź nie na wasze y, dzisiejsze pytanie do kart i tutaj nic innego y, nie wyczytamy dzisiaj. Macie po prostu odpowiedź nie. Ale też pamiętajcie o regeneracji i o nabieraniu sił, bo widocznie przy tej czwórce powietrza, jeżeli ona się pokazała, brakuje Wam tego na ten moment, tak? Być może to jest bardzo ważne, a być może nie do końca zwracacie uwagę na swój organizm i swoje ciało i na sygnały, które dostajecie właśnie od organizmu. Dobrze, moi drodzy, to była jedyneczka, szybciutko, ekspresowo, dlatego że bardzo to, konkretnie nam się to pokazało, więc wiecie. Aha, jeszcze przypomnę jedną rzecz, że dzisiaj na kanale dograłam dwa filmiki z sześcioma kolejnymi znakami na od teraz do końca listopada. I dzisiaj nagrałam waga, skorpion, strzelec, koziorożec, wodnik, ryby. Więc w tym momencie już mamy pełen zestaw wszystkich znaków dwunastu i możecie już spokojnie wszystkie ascendenty, księżyce, słoneczne znaki oraz znaki waszych najbliższych osób już możecie oglądać bez problemu. I jeszcze tylko przypomnę, że do piętnastego listopada możecie zamawiać czytanie roczne na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok za pięćdziesiąt dziewięć złotych do piętnastego listopada, więc jeszcze zostało nam, no ile, cztery dni, więc jeszcze możecie przez cztery dni właśnie zamawiać to czytanie za taką cenę. Dobrze, moi drodzy, wracamy do kawy, wracamy do kawy, grupa numer dwa. Co Wy będziecie dzisiaj mieć, jeżeli chodzi o Wasz odczyt do Waszego pytania? Ja już widzę, jakie macie karty. Macie na dzisiaj karty siły i karta uwolnienia. Przede wszystkim karta siły jest kartą potwierdzającą, czyli odpowiedź tak lub nie. No przy karcie siły zdecydowanie masz zielone światło, zdecydowanie masz odpowiedź tak, czyli tutaj y, uważam, że to, co chciałeś usłyszeć, to usłyszysz, bo masz odpowiedź tak. Y, przejdźmy sobie teraz do drugiej karty, czyli karta uwolnienia. Ja się chwilkę zastanowię, bo muszę połączyć te dwie karty razem. Uważam, że temat, o który pytasz i do którego dostałeś dzisiaj odpowiedź tak, jest dość ważnym, przełomowym tematem w Twoim życiu. Być może od tej sytuacji, od tego tematu zależy, jak potoczą się najbliższe miesiące, a może i nawet lata Twojego życia. To jest coś na miarę przełomu. Mam wrażenie, że tutaj w zależności jak ta sytuacja się potoczy, o którą pytasz, wszystko pójdzie w jednym albo w drugim kierunku i to jest dość takie ważne, przełomowe i będzie nadawało ton pewnym sytuacjom dalszym w Twoim życiu. Czyli to jest coś ważnego, to jest coś przełomowego, to jest coś takiego na miarę nawet zmiany życiowej w momencie, kiedy to się zmanifestuje albo nie zmanifestuje, prawda? Bo różnie może być. Natomiast ten temat jest tematem w jakimś stopniu przełomowym w Twoim życiu albo w taki sposób będzie wpływał na, wa- na Wasze dalsze życie. Czyli to jest coś ważnego, to jest coś istotnego. Być może nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, że to, o co dzisiaj pytacie, będzie kluczowe i od tego będzie zależało dużo rzeczy w Twoim życiu, tak? Nie mówię, że na zawsze, bo to nie musi mieć aż takiej siły rażenia, jak to się mówi, ale może być to na przykład na kilka najbliższych miesięcy, albo lat, albo nie wiem, coś ważnego, tak? Coś ważnego, co zdecydowanie tutaj yy, będzie miało wydźwięk na Wasze dalsze życie, albo na najbliższe jakieś tam kilka miesięcy, albo na inne sfery Twojego życia, bo też tak może być, że ta sfera będzie wpływała na inną, ale będzie miała dość szerokie spektrum. Dobrze, moi drodzy, w takim razie króciutko dla Was również, bo też macie bardzo konkretny przekaz. Zapraszam Was do obejrzenia wszystkich znaków, które Was interesują od dzisiaj do końca listopada. Już takie filmiki są u mnie na kanale, możecie śmiało oglądać. Dobrze, moi drodzy, to by było w takim razie na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.